Jaką zupę dzisiaj zjemy?
Barszcz biały! Biały barszcz!
Moją ulubioną.
Podawać z białą kiełbasą lub makaronem. Albo z jajkiem.
Już gotowe?
Smakuje?
Twoje zupy są pyszne.
Twoje zupy w 6 smakach. Musisz spróbować.
Uwaga! Nowa sensacja! Colgate Baking Soda. Sensacyjne uczucie świeżości, czystości i naturalna biel. Nowa pasta Colgate Baking Soda to naturalny sposób na czyste zęby i fluor zapobiegający próchnicy. Poczuj sam sensacyjną czystość i świeżość. Nowa pasta Colgate Baking Soda to biel, którą widać i świeżość, którą czuć.
Chcesz gospodarkę uzdrowić? Pobieraj produkt krajowy i zapamiętaj refren ten CPN. I stacje widzisz już nowe, zupełnie odlotowe i czujesz się jak Superman. CPN, CPN. Jestem nowy, wysokooktanowy produkt krajowy! CPN!
CPN, twoja stacja benzynowa.
Cześć, Aniu!
Świetny kapelusz.
Muszę go nosić. Moje włosy wyglądają koszmarnie. Spójrz na ten łupież.
Zamiast kapelusza potrzebny ci jest nowy Head & Shoulders. Nie ma nic lepszego.
Nowy Head & Shoulders usuwa łupież skuteczniej niż inne szampony, nawet gdy damy im jeszcze jedną szansę.
Zobacz, nie ma łupieżu.
Wyglądają wspaniale. Dzięki. Z takimi włosami kto by nosił kapelusz?
Nowy Head & Shoulders. Najszybsza droga od łupieżu do pięknych włosów.
Nie ulegaj wrażeniu czystości. Zarazki czają się wszędzie, zagrażając twoim najbliższym. Ale oto nowy Domestos Universal. Domestos nie tylko znakomicie usuwa tłuszcz i brud, ale również, w przeciwieństwie do innych popularnych płynów czyszczących, zabija wszelkie niebezpieczne dla zdrowia zarazki. Teraz możesz czuć się bezpiecznie. Domestos Universal. Czysty i bezpieczny dom.
Coś nie tak? Pora więc zajrzeć do nowej książki Kasi ze sprawdzonymi przepisami na pyszne, tym razem nie tylko słodkie wypieki. Możesz wypróbować je sama, kupując 6 promocyjnych kostek margaryny Kasia. Ta książka pomoże Ci poprawić rodzinny nastrój w różnych sytuacjach. Szczegóły w telewizyjnej Gazecie Wyborczej, pismach dla pań oraz na promocyjnych opakowaniach. Z Kasią Ci się upiecze.
Chwileczkę, proszę zachować pudełko. W nowej promocji Ramy wystarczy zbierać kupony z opakowań, by dostać gratis świetne rodzinne filmy wideo.
Ojej, ale który film wybierzemy?
Każdy uczestnik promocji może otrzymać aż dwa filmy gratis. Liczba promocyjnych opakowań i kaset jest ograniczona. Z ramą kino rodzinne gratis.